Witam Państwa, jestem Piro, a to prezentacja najnowszego numeru czasopisma My Little Pony. Jest to numer 8 z 2019 roku. Jako prezent do tego numeru dołączona jest figurka księżniczki Luny. Zabierzmy się za rozpakowanie tego czasopisma. Na początek obejrzyjmy dołączony prezent, czyli tą figurkę. Jest ona zapakowana w takie standardowe opakowanie, więc ją z niego wyciągnijmy. No i cóż, figurka prezentuje się następująco. No, cóż mogę o niej powiedzieć? Zdecydowanie jej zaletą jest to, że ma cutie mark po obu stronach. Jest ten cutie mark całkiem ładny. Ale poza tym, no ta figurka jest brzydka i to strasznie. Nawet ma krzywy róg. Zacznijmy chociaż czy stoi. No chociaż z tym sobie jakoś radzi. Ale nie no, prawdę mówiąc jest naprawdę słaba. Porównajmy ją do księżniczki Luny w wersji blind bagowej produkcji Hasbro. To chyba było z jakiegoś trójpaka, chociaż nie jestem pewien. No i cóż, i tutaj różnica jest ogromna. Ta ma w ogóle przezroczyste elementy w grzywie. Tutaj grzywa całkowicie jednokolorowa. Nie no, wygląda to strasznie słabo. Jeszcze ma złożone skrzydła. Zapewne, żeby mniej materiału wykorzystać. No cóż, no może nie jest to najgorsze rozwiązanie, no ale mimo wszystko w porównaniu z na przykład taką Twilight z gazetki, no nie ma porównania, tu mamy rozłożone skrzydła, ta figurka się prezentuje niesamowicie, jak postać z serialu. No, Luna niekoniecznie. Znaczy, sam kształt figurki nie jest najgorszy. Myślę, że gdyby miała ona lepsze kolory, byłaby naprawdę dobrą figurką. Myślę, że może być nawet niezłą bazą do tego, żeby ktoś ją przemalował. No ale jednokolorowa grzywa i ogon. Kolor ciała też jest zdecydowanie za jasny. No nie wygląda najlepiej. Chociaż no nie jest to najgorsza figurka Luny, jaką widziałem. Powiedzmy, że od pierwszej blind bagowej figurki jest i tak zdecydowanie lepsza. Więc nie jest to najgorsza figurka, ale no zdecydowanie gazetki przyzwyczaiły nas do wyższego poziomu figurek. No tak jak mówię, tak jak na przykład w przypadku Twilight, która jest jedną z najlepszych figurek, jakie posiadam. No tutaj zdecydowanie daleko do ideału i zdecydowanie przegrywa z tą blind bagową. Zobaczmy teraz, co znajduje się w czasopiśmie. A więc na początku mamy reklamę jakichś słodyczy, dalej mamy list od Twilight oraz zadanie, gdzie mamy w każdym kółku znaleźć po jednym z tych kształtów. Następnie mamy komiks o Lunie. Jest to komiks z fabułą stworzoną przez twórców czasopisma.
Na tej stronie mamy zadanie, gdzie mamy do każdej miseczki dopasować pasujący kształt oraz mamy zadanie, gdzie mamy wpisać właściwe liczby, żeby zgadzały się równania matematyczne. Tutaj mamy reklamę książek. Na kolejnych stronach mamy kolorowankę. Tutaj mamy trochę zadań związanych z Fluttershy. Mamy dokończyć rysowanie tego ptaszka. Mamy powiedzieć, jakie cechy charakteru posiada Fluttershy. Dokończyć rysowanie Angela oraz powiedzieć, któremu domkowi dla ptaków brakuje jakiegoś elementu. Tu mamy taką dość dziwną grę, gdzie będziemy rzucać kostką i rysować odpowiednie fragmenty kucyków. Dziwne to. Na tej stronie mamy labirynt, dalej mamy konkurs. Tutaj mamy zadanie, gdzie mamy powiedzieć, ile jest klejnotów na każdej ścieżce. Na kolejnej stronie mamy reklamę kucykowych figurek. I na ostatniej stronie reklama wydania specjalnego czasopisma My Little Pony, którego prezentacja też niedługo się znajdzie na moim kanale. A na razie to by było na tyle. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia następnym razem.